Wiem, co oglądasz. Mówię o YouTubie, nie mówię o innych stronach. Spokojnie. Nie mogę się doczekać, co to będzie, bo jeszcze tego nie sprawdzałem, ale jeżeli miałbym przewidzieć, co to będzie, no to mam tutaj poważną widownię, więc najprawdopodobniej będą to tematy gospodarcze, polityczne, medycyna, hemoglobina. A skąd wiem, co oglądacie? W statystykach na YouTubie macie tutaj, poza tym, że pieniądze, które zarobiłem i dziękuję wam, widzowie, zrobimy jakiegoś giveawaya kiedyś. Tak naprawdę to wezmę te pieniądze i pojadę sobie na wakacje. All inclusive, drogi. W ogóle patrzcie, 654 widzów w jeden dzień zrobiliśmy, więc subskrybujcie, zróbmy tu 1000 widzów w jeden dzień, może się uda. Przejdźmy do was, inspiracja, to chyba nie jest tutaj. To jest w tych filmach inspirującego. To jest straszny bezbek gość ten. Kanały oglądane przez twoich widzów. Tak jak mówiłem, przewiduję, że będą tutaj poważne kanały. Blowek, Zebo.pl, ekipa, Karol Friz Wiśniewski. Trochę się, widzowie, myliłem co do was. Jawor, Yoshi, Young Multilife, Plotkary, Mortalcio, Zukol, Natix, Rezi, Born to be Gamer, Bagi i Łatwogang. Łatwogang na samym końcu. Jest! Filmy, które oglądacie. Co oglądają twoi widzowie? Ostatnie 7 dni. Zgadnij oszustów bliźniaków, bracia Mroczek. To oglądałem, więc nie będę oglądał ponownie. Ale niżej jest Jesteśmy chłopakami przez cały dzień. W ogóle ten pomysł, że można tak zrobić, ukradłem od Sambuczy. Wielki shoutout dla niego. Co wy oglądacie, widzowie?
Spędzamy dzień jak faceci przez cały dzień.
Dobra, co chłopy robią? Jaka będzie pierwsza aktywność?
Trening według świeżego mięśnie tutaj buduje ścianka wspinaczkowa.
Dogadałbym się ze świeżym.
Chodzimy, jedziemy, bo ja tu już byłam. Przepraszam.
Okej, ale to nie jest ścianka wspinaczkowa, to są baldy po prostu, z tego co rozumiem. Czy to też jest spoko i to też jest wspinanie, ale... No ale jest to strasznie ciężkie, naprawdę. Jak ktoś tylko ogląda, to to się wydaje, że to jest łatwe, ale to jest cholernie trudne. Co prawdziwi chłopacy robią po treningu?
Będę łowić ryby zaraz!
Po wędkowaniu czas na zapiekankę. Myślałem, że prawdziwe chłopy jedzą kebaby.
Troszeczkę fiu-fiu.
Później czas na barbera.
Ty chcesz zobaczyć moją kozę?
I na grilla. Co ja mam powiedzieć? No spoko odcineczek, no. Możecie to oglądać. Możecie wszystko oglądać. Nie dajcie sobie powiedzieć, że coś jest złego. Zrobił to, aby znaleźć dziewczynę. Ekipa.
Zmienionego Micha na festiwalu!
A zobaczcie, jak wyglądała jego metamorfoza. Czego się spodziewasz?
No jestem złym widzem, ponieważ ja już sobie sprawdzę tu i widzę, jak on wygląda, bo nie będę czekał. Ja mi się nie chce czekać, jestem zbyt leniwy.
Sama do ciebie przyjdzie.
Jezu, jaka metamorfoza. Sorry, ja nie wiedziałem, jak on wyglądał wcześniej. Następny filmik, czy to znów będzie ekipa? Jelly Fruita odkleiło do końca, Zybo.pl. Niesamowity w ogóle jest sukces Jelly Frucika. Ja nie wiem, nie śledzę aż tak, ale widzę go i nie wiem, skąd on się wziął. Niesamowity ziomek. Ale czemu Jelly Frucika odkleiło?
Dzisiaj znowu farbuję sobie włoski, efekt końcowy. Tam, dara, dam, dam, da.
Co tu się Się cieszę, że Jelly Frucik chyba już nie jest na takim hypie, tak?
Odjebało.
Proszę.
No właśnie, bo nie wiem, czy nie jest na hypie, bo ja właśnie przed chwilą powiedziałem, że jest na hypie. Jak myślicie, czy to, co on robi na tych TikTokach, czy to jest ironiczne, czy to jest postać, czy on naprawdę tak się zachowuje? Dajcie mi znać, bo bardzo mnie to interesuje. Napiszcie, że po prostu udaje. Proszę, napiszcie. Niech tak będzie. No. Naprawiłem moją największą wadę. Jaką wadę naprawiłeś?
Stary.
Oglądanie TikToka?
To nie może działać. Jeżeli to jest prawdziwe, to jest mój życiowy game changer. Muszę to sprawdzić.
Przepraszam, ja nie potrafię długich materiałów oglądać. <laughs> Muszę to przewijać.
No więc tak, moi drodzy.
Chłop się postarał, nagrywa tu jakieś ujęcia, jak myrolem sobie wjeżdża na parking, a ja to przesuwam.
Przyjechaliśmy na zakupy do sklepu i teraz pewnie zastanawiać się, jaki z tym może być game changer.
Najgorzej.
Ale o tym opowiem wam, jak już będę w domu, bo bez sensu.
Jaki?
Zakupy.
Przepraszam, no...
Sporo negatywnych komentarzy przed chwilą narzekałem na Porsche, a teraz znowu je kupuję. Moi kochani, nie kupuję go, to był tylko post sponsorowany i tak o sobie to dałem.
A, czemu on tak jak do dzieciaków gada?
Mój Mercedesik jest przesuw. To stary sposób mojej babci na przedłużenie świeżości pieczywa. Jabłko oddaje wilgoć, a pieczywo nie schnie tak szybko.
Ja to wszystko przewinąłem, żeby się dowiedzieć, że chłop pojechał po jabłko, żeby włożyć jabłko do chleba.
Byliśmy dzisiaj mega zmęczone oczy i zmęczoną głowę, no.
No, dzisiaj szybko padnę.
Gdyby nie wyjazd.
Okej, czyli jego największą wadą był jego wzrok i ją naprawił. Ten filmik 21 minut wytłumaczyłem wam w 30 sekund. No spoko, taki vlogas, jak ze starych czasów. Oto mój nowy dom, fusiałka. Zobaczmy, co to za dom.
Kochani, witam was w odcinku przeprowadzkowym. Jest tak.
Czemu ten dom się pojawia w 10. minucie?
Tak więc, moi kochani, zapraszam na przejście po moim nowym miejscu zamieszkania.
Sorry, ja po prostu jestem od TikToka uzależniony i mnie trzęsie, jak jest takie przedłużanie.
Także uwaga, która mnie bardzo przekona tego mieszkania, jest to kanapa, która jest, uwierzcie
To jest mieszkanie czy dom taki wolno stojący? Wiem, że dom to mówi się często na mieszkania. Okej, bo na miniaturce jest... Naruciak. Byłem nieszczęśliwy.
4 lata temu było bardzo źle.
To jest mój kolega Arek, czy Naruciak. Naruciaka nie znam, mój brat Blowek go zna. W ogóle tutaj powiem wam w tajemnicy, że ja mu pożyczę studio za niedługo, bo ktoś go nie chce w domu w Warszawie, a potrzebuje nagrać podcast w Warszawie, więc powiedziałem, chodź, zapraszam, masz fajne rzeczy, więc dobrze, że go oglądacie. No i subskrybujecie. Czy ja chcę coś wiedzieć konkretnego o Naruciaku? Generalnie to chyba wszystko jest interesujące, więc to trzeba obejrzeć samemu. Ale dobry materiał. Tego po powrocie z wakacji się nie spodziewaliśmy.
Cześć, z tej strony Natalia i witam was w kolejnym vlogu na moim kanale, którego nie mieliśmy dzisiaj nagrywać.
Natalia, czego się nie spodziewaliście? Teraz szczerze.
Ja myślę, że to będzie coś.
Tu jeszcze siedzicie na wakacjach, ale zaraz się dowiemy.
Myślę, że udało nam się bardzo szybko złapać Bolta i stwierdziliśmy, że biegniemy i dojechaliśmy.
Okradli was pewnie. Mam nadzieję, że nie.
Ten samochód był cały sklejony na taśmie.
Nie spodziewaliście się, że kierowca samochodu przyjedzie sklejonym autem?
Widzowie, po wejściu do domu, jak widzicie, czeka na nas coś takiego.
A? Kto wam to przyniósł? Jak to jest możliwe? Święty Mikołaj?
Mój tata jakiś czas temu, właściwie
A bo oni mają rocznicę ślubu i to jest prezent od rodziców, ale zajebiste!
Czyli mój teść zobowiązał się, że tą lampę naprawi przez
Ktoś nigdy mu nie było po drodze z tym.
Pozytywne, więc generalnie 22 minuty, żeby dowiedzieć się o tym, że tata naprawił lampę. Izak zdradzał żonę? Plotka z odcinek 16. Godzina. Czyli ploteczki lubicie,
Marcoń oskarżył Izaka o zdradzanie swojej kobiety.
Blanka po prostu twerkowała przed dziećmi.
Okej. Zrobiliśmy grilla na środku jeziora. Ja nawet nie musiałem sprawdzać, kto to wrzucił, bo wiadomo, że to mógł tylko wpaść łatwogang na taki pomysł. W ogóle podoba mi się to, że oni jeżdżą tym autem, a z tyłu mini Mike naklejony. Tylko łatwogang mógł to wymyślić. Zajebiste. No i takie rzeczy oglądajcie, widzowie kochani.
My tych duszków nie wzięliśmy z wana.
Tylko Piotrek mógł rozkminić, żeby zrobić grill na środku jeziora. Zestaw Bambi w McDonald's? Smolasty, Nikado, awokado, mata, plotkary. Chyba dużo plotkar słuchacie. Co to jest za studio? Gdzie ona to nagrywa? Przecież to nie jest studio Konopa.
Nikokado awokado przez dwa A Smolasty po ostatniej kontrowersji i przeprosinach ponownie zawiódł fanów i tym razem nawet nie pojawił się na koncercie.
Wygonił je ze studia już. Powiem wam tak, ja generalnie, jeżeli chodzi o takie kanały newsowe, to jeżeli coś mnie zainteresuje w tytule, w miniaturce, to wejdę, ale żeby tak obejrzeć od A do Z, nie za bardzo. I też oglądam w ten sposób, że na przykład interesuje mnie czyjeś zdanie i wtedy włączę, ale tak żeby takich na przykład, bo są teraz dużo takich kanałów jest bezosobowych, bo tutaj akurat plotkary są prowadzone przez dwie dziewczyny i to jest spoko, ale jest dużo kanałów w ogóle bezosobowych, więc chyba, że mnie news zainteresuje, to wejdę, ale tak to nie. Nie wiem, co was to obchodzi, widzowie, jak coś. Tak chciałem powiedzieć. Najlepsze śniadanie wygrywa 1000 złotych. Spacja i 3 wykrzykniki. Nie róbcie proszę spacji przed znakami interpunkcyjnymi. Na kartce też ten bagi robi tak, że pisze na przykład PLN i robi przerwę i... Stary, nie.
Część testowania śniadań ludzi z dress code. Ostatnio
Jest Tesla, jest 1000 złotych. Zajebiste w ogóle. Chłop se zrobił content, że pojeździł po ludziach, żeby mu śniadanie zrobili. Chociaż to jest drogie śniadanie, bo 1000 złotych.
Polskiej kuchni.
Ładne, fajne, fajne. Czy smaczne?
Gabi, Miłosz, Marcelina, oni umieją robić pyszne rzeczy i tak też tutaj na razie jest. No
To wygrali już, no już wiadomo, kto wygrał.
Z ricottą i pomidorami, no i bazylią. I do tego
Fajne, pewnie smaczne, ale porównując tamto poprzednie, to takie basic, basic. Chociaż i tak bym tego nie zrobił, bo nie umiem nic w kuchni. Pa, dalej próbuję, teraz mu owsiankę zrobił. Śniadanie dwudaniowe. Dalej, dalej, lecimy dalej. Jak się nie uda, to może trzecie się uda. Jogę pierdzielną sobie?
Gabi, Miłosz i Marcelinka we trójkę, a Antek będzie pierwszym chłopakiem z dress code, który przygotuje mi śniadanie.
Niesprawiedliwe w ogóle, że oni w trójkę robili, dziewczyna zrobiła sama. Co to jest w ogóle za konkurencja? Trzy osoby śniadanie robiły.
Chciałem szakszukę, bo
Szakszukę mu zrobił!
Pokroiłem paprykę, czosnek i uwaga, jest tu cebula.
Już mega nie smakowało, a tutaj naprawdę mega spoko.
Chłopie, ty tak gadasz, bo gościu stoi przy drzwiach i cię słyszy.
Nie wiem, jak mam ci to szczerze powiedzieć, ale
No i zajebiście, bardzo dobrze, że nie zgadłem. Ona była sama i ja jej kibicowałem. Wiedziałem, że wygrasz. Testujemy zabawki z Temu, ale komu? To było nieśmieszne. O, tu jest najwięcej odtworzenie. Co to będzie za zabawka?
To się składa, many, co tu się robi? Czemu skrzydło jest ujebane?
Czemu ten fragment jest najbardziej powtarzanym fragmentem tego filmu? Ja lubię taki content, tylko kurde nie wiem czy... Chociaż to jest fajne, że właśnie chłopaki te kanały robią tak, że oni statycznie sobie siedzą i sobie to rozpakowują, ale ja lubię trochę więcej akcji, jak się to dzieje, a nie po prostu siedzą i... Ale to jest fajny odcinek pod herbatkę, ja tak to nazywam. Widzowie, jestem z was bardzo dumny, ponieważ nie oglądacie shortów. Oglądacie filmy przede wszystkim, więc... Gratuluję. Daj znać w komentarzu, że rzeczywiście był tutaj filmik, który był oglądany przez ciebie. Bo jestem ciekaw, czy te statystyki działają, czy YouTube nie oszukuje.